Lokomotywa serii ET42. Dzisiaj pokażę taką ciekawostkę, a mianowicie lewa część pulpitu, jak pewno większość z maszynistów zauważyła, nagrzewa się. Tutaj jak przyłożę rękę, to musicie mi uwierzyć, czuć wyraźnie ciepło. I pewno niejednemu zdarzyło się podgrzać kanapki, stawiając je tutaj, albo ustawił torbę, a później się dziwił, dlaczego jest taka gorąca. No i pytanie, jak to możliwe? Otóż tajemnica źródła ciepła kryje się pod tą płytą. Akurat <laughs> na tej lokomotywie wszystkie śruby, a jest ich sporo, są odkręcone. No to możemy tą tajemnicę rozwikłać. Wezmę sobie latarkę. No to zobaczmy, co tutaj się kryje. Otworzymy płytę. Nawet widać ślady okopcenia. Czyli źródło ciepła na pewno jest pod tą płytą. Ten element to jest stabilizator prądu od szybkościomierza. No, teraz będzie troszkę ciszej. Jak wspomniałem, stabilizator prądu od szybkościomierza. Tutaj jest już nowy typ elektroniczny. Tu jest też rezystorek. I wewnątrz tego stabilizatora mamy oporniki, czyli rezystory. A więc w wyniku rezystancji wydzielane jest ciepło. Wyraźnie czuć, cieplutko, można by się nawet ogrzać w zimie. No i ten element powoduje, że ta stalowa płyta się ogrzewa. Tu widzimy bezpieczniki, ich tylnią część, przewody podłączeniowe. Oryginalny producent. Podświetlę. Zdjęłano w SSSR. Gniocja, nie łamiocja, to prawda. A tam w tle, w tyle to jest pozostałość po starszym typie stabilizatora prądu. Czyli zamiast takiego była żarówka, która pełniła funkcję stabilizatora prądu. No bo włókna w żarówce, w żarniku zmieniają swoją rezystancję w zależności od temperatury, a więc i w zależności od wartości prądu. I w ten sposób można powiedzieć, że samoczynnie, naturalnie, poprzez charakterystykę włókien żarówki regulowana była wartość prądu. Także tak to wygląda. I dlatego I to jest źródło ciepła po stronie pomocnika. Także jeśli ktoś tu pozostawi kanapki, no to może sobie je śmiało podgrzać.